Popatrzcie na to.
Jeszcze! O!
Że tylko ciebie będzie słychać i tylko ciebie będzie widać. Zobaczcie. Jeszcze mnie trochę podenerwuje. To wiesz jak...
Włącz mi tym prąd, bo lodówkę.
Prąd, prąd. Gdzie już uciekasz? Chodź tu, przywitaj się z widzami. Dobra, chodźcie. E, pokażę wam. Normalnie mieszkamy w Toskanii. Także widoki mamy przepiękne. Oczywiście w polskiej Toskanii, e, czyli okolice Grójca. A tam dalej widać jabłonie. No i przepięknie już kwitną. No, przyznajcie, że to jest po prostu super. No i z tych kwiatuszków właśnie będą jabłuszka. Zaraz wam pokażę, bo jest kilka jakby tematów, które no, przyjechaliśmy, żeby tutaj przygotować i zrobić. No, po kolei jakby przyjdziemy i pokażę wam. Eee, tak, mieliśmy tu taką przygodę i gdzieś tam eee, no niestety udało się uszkodzić eee, zderzak. Jak widzicie, jest pęknięty, więc chciałbym od tyłu go spróbować delikatnie na takie szpilki zgrzać, więc to jest jeden z tematów. Kolejny to mamy małą dziurkę w markizie, którą wam pokażę i też mamy łatkę. Dobra, i to co dzisiaj właśnie, jadąc tu w sumie, jak tankowałem gaz, to zauważyłem, no to tutaj nam się Yy, odnitowały rzecz. Nie wiem, czy się mogło coś odnitować. W każdym bądź razie mamy tak, że puściły tutaj obydwa nity, więc chciałbym też to zanitować, tak żeby nam ta blacha nie odpadła. Więc to jest taki plan na dziś, minimum, który chciałbym zrobić. Najechaliśmy już na najazdy, tak żeby mieć nieco wyżej, jak będę tutaj przy tym zderzaku e, siedział i coś tam próbował e, robić. Przebieram się i biorę się do roboty. Dobra, tak jak wam e, mówiłem, już się przebrałem. Biorę się. Myślę, że pierwsza rzecz to spróbujemy mm, z tymi nitami zrobić porządek w tej blaszce. Spróbujemy tutaj do tego zawiasu to przynitować. Mam nitownicę, mam nity, nigdy tego nie robiłem, więc będę robił to pierwszy raz. Więc jak coś, to się nie śmiejcie ze mnie. Co, zabieramy się do roboty. O, zobaczcie, jak to wygląda jeszcze raz. Z tego odpadły te pozostałości nitów. W ogóle tutaj te pewnie też za chwilę odpadają. Już mam nadzieję, że nie. W ogóle to by się zrobiło pewnie od soli jakiejś albo od czegoś. Są te. Więc teraz większy weźmiemy. Okay. Dobra, jest super. Jeden poszedł. Dobra. Porządek ze starymi nitami zrobiony. Dobra, teraz jak to działa? Powiedzcie mi, wiecie jak to działa? Słuchajcie, no to już wiem wszystko. Yy, tak jak mówiłem, no filmiki na YouTubie to wiecie, robią robotę, więc yy, można obejrzeć i yy, szybko się dokształcić. Więc tu już osadziłem te nity tak jak powinny być. Muszę teraz zmienić tak naprawdę tą końcówkę, bo ta jest za gruba, yy, na tą, bo ta będzie za mała, ta jest po prostu w sam raz, więc tutaj muszę to przekręcić tu i już będę mógł podejść i zanitować sobie te rzeczy, więc jeden temat mam nadzieję, że za chwilę będzie zrobiony. No to co, to odkręcamy. Dobra, tu sobie odłożę i tutaj też ta część. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych sprężynek i nic mi nie wystrzeli. Dokręćmy to. O, dobra. Czyli mamy w tej chwili zapiętą już y, dobrą końcówkę na nitownicy. Kręcę sobie tutaj tą, żeby mi się nie zgubiła, tą grubszą.
Okej, dokręciłem sobie. Dobra, to co? Robimy podejście chyba, nie? Dobra, i zaciskamy. No, coś tu chyba, wiecie, nie poszło do końca tak jak powinno, ale powiem wam, że się trzyma już. No, tak jak mówię, no jest to dla mnie nowinka, więc tak jak wspominałem, no nigdy wcześniej tego nie robiłem. Właśnie. Więc jeszcze tu tak po kawałku się to trochę kruszy. No słuchajcie, udało się. Musiałem użyć brzeszczota, żeby tą pozostałość uciąć, ale kurczę, no jest zrobione i to się trzyma. Wygląda jak z fabryki, więc mega, jestem zadowolony. Ojej, kolejna umiejętność jakby poradzenia sobie, że tak powiem, ogarnięta. Więc zobaczcie, jak to wygląda. Także tutaj jest nowy nit, zamyka się elegancko. Z drugiej strony to wygląda tak, no znowu kabel poleciał. Więc słuchajcie, no jakbyście potrzebowali kogoś do nitowania, to śmiało dawajcie znać, oczywiście pomogę. A tymczasem zakładam drugiego i co? I będzie jeden temat załatwiony, który mam zaplanowany na dzisiaj, więc mega. Bierzemy drugiego nita. O, wciskamy go tu, co by się trzymał. Bierzemy naszą nitownicę. Więc tak, dojeżdżamy do końca. Przytrzymujemy. No i jedziemy. O! I widzicie, drugi to już w ogóle profesjonalnie wyszedł. Także bez jakiegoś tam pomocy później brzeszczota, żeby uciąć tą pozostałość, jest zanitowane. I z jednej, i z drugiej strony. Zobaczcie. Bajka. Mamy to zrobione. Nity są.
No dobra, jeden temat zrobiony. Co prawda w ogóle dzisiaj nie był planowany, no bo tak jak wam mówiłem, w trakcie jazdy zauważyliśmy, że tutaj te nity oba puściły. Najprawdopodobniej tutaj kwestia jest jakiejś soli. W ogóle będę musiał wyjąć te butle i tu wyczyścić. Eee, no i przyżarło po prostu te nity, które tutaj były. Mam nadzieję, że ten zawias tutaj będzie ok. Też go spróbuję zaraz czymś tu potraktować. Eee, no, żeby nam tu nie korodował. Nie ma znaczenia, ile kamper ma lat, no też jak widzicie, no po prostu nity puściły ze względu na jakieś tam prawdopodobnie rzeczy, które gdzieś są na drodze. Jeździliśmy też w zimę, więc czy to dostała się sól z jezdni, czy też może jak byliśmy w Chorwacji, to tam też to powietrze, jak się stoi nad Adriatykiem, no niesie ze sobą na pewno jakieś odrobiny soli, więc no tutaj ewidentnie zostało to skorodowane i puściły oba nity. Na szczęście trzymało się też na jednym zawiasie, ale gdyby puściły oba te zawiasy, no to jeszcze jest tylko magnesy, no to jakby nie te magnesy, to cała ta płyta metalowa nam gdzieś odpadła, więc całe szczęście, że gdzieś to zauważyliśmy, teraz udało się to naprawić. I zaraz wam pokażę, co następne. Myślę, że weźmiemy się właśnie za sklejenie tego zderzaka, który wam pokazywałem, bo to mnie strasznie denerwuje. Eee, co prawda wizualnie pewnie się tu nie za wiele to zmieni, no jakby ta rysa zostanie, ale przynajmniej będzie się to trzymało, więc bierzemy się za spawanie tak zwane plastiku. Dobra, do następnej naprawy przyda nam się inne urządzenie, z którego też jeszcze tak naprawdę nie korzystałem. Chociaż nie, no tutaj akurat troszeczkę skłamię, bo gdzieś tam testowałem je sobie w domu i sprawdzałem w domu na jakichś tam plastikach, jak to zgrzewa, więc jakiś tam już delikatną wiedzę na ten temat mam. No i działa to trochę jak lutownica, tak? Każdy, kto korzystał z lutownicy, wie, no wciskamy, czekamy, aż się to rozgrzeje, ta szpilka, ona się wtopi w plastik. No i w tym momencie, że tak powiem, zostaje nam zgrzany element. Tutaj mamy różnego rodzaju tak naprawdę właśnie te szpilki. Dobra, plan jest taki, żeby, jak widzicie, jak oderwałem te taśmy od spodu, no to to mocno odstaje, więc żeby teraz to spasować ładnie, skleić właśnie z tej strony na chwilę taśmą, żeby to się trzymało podczas gdy ja będę tam lutował. I dzięki temu powinno to w miarę dobrze wyglądać, się trzymać. Dobra, to co? No działamy.
Wiecie co, spróbuję wam pokazać, jak to robię. Nie wiem, czy będzie coś widać. No trochę słabo się wygrzała ta, ale to zaraz ją poprawię. Ale mniej więcej to tak wygląda. Mega ciężko, powiem wam, że to jedną ręką cały czas człowiek się po tego, bo nie ma tu jak się wyprostować. No pozycja dosyć niewygodna do robienia tego. No ale cóż, to powiedział, że ma być lekko. Oczywiście jak już skończę to robić, to wpadnę na jakiś pomysł, w którym byłoby to najlepiej widać. Ale oczywiście to później. Widać w ogóle moją rękę? Coś tam widać, poczekajcie. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Dobra. Łapa mi się trzęsie. Chirurgiem nie będę. Dobra. Teraz się ładnie wgrzało. Mam nadzieję, że nie za ładnie. W sensie, że nie przeszło na drugą stronę. Dobra, jedziemy dalej. No co, został nam taki element jeszcze do jakby to wpasowania. To jest dokładnie stąd. Więc jakby się to już udało, że tak powiem, zgrzać, to już byśmy byli powiedzmy w domu. O.
Wyglądałoby to już prawie elegancko. No a tu poducha, może mi się uda dzięki tej poduszce mieć lepszą pozycję do tego, żeby to podejść i zgrzać. No zobaczymy, czy to się uda. Czy przypadkiem tego nie będę musiał zgrzewać z tej jednak strony. To taka uwaga, jak myślicie o tym, żeby vlogować i gdzieś tam bawić się w nagrywanie kontentu na YouTube'a, to pamiętajcie o dużej ilości kart, bo powiem wam, że one strasznie szybko się kończą, jak człowiek głupoty nagrywa i później brakuje kart na to, żeby nagrywać coś ciekawego. Tak, cały udało mi się odbudować. Jakby tutaj to się całkiem nieźle trzyma. Więc zaraz spróbujemy to skręcić, bo tutaj widać po tej linii o tyle mniej więcej ten zderzak odszedł, więc mam nadzieję, że się go uda tutaj docisnąć i, że tak powiem, a od drugiej strony właśnie się kładę. To wam pokażę, tylko poczekajcie, tu mrówki też mi pomagają naprawiać kampera. Zobaczcie, od drugiej strony to wygląda tak. Naćkane tego jest po prostu niemiłosiernie. No ale tak ma być. Więc mam nadzieję, że będzie się to, znaczy tak inaczej, musi się to trzymać. No to tak jak widzicie jest pozgrzewane, więc trzyma się to bardzo sztywno. Nie ma tutaj opcji, żeby tu coś puściło. Oczywiście te wszystkie takie tutaj mikroszczelinki, no na pewno czymś uzupełnię. Natomiast tak, jestem bardzo zadowolony, bo tak jak mówiłem, robiłem to pierwszy raz, więc bałem się, że gdzieś tam mi się to przegrzeje, gdzieś wyjdzie na zewnątrz, a udało się finalnie to zrobić bardzo solidnie. Tutaj tak naprawdę tylko, ale to specjalnie zrobiłem, bo tego elementu nie widać, on już jest pod samochodem. I tutaj też pilki specjalnie tak mocno wgrzałem, więc one tutaj aż się odbiły z drugiej strony. No ale dzięki temu wiadomo, że one będą też mocniej trzymały. No dobra, kończymy pracę tutaj nad tym bokiem. Wyszło według mnie całkiem nieźle.
Jak na to, co było i na moje umiejętności, czyli, że tak powiem, uczyłem się dopiero. No, wydaje mi się, że jest całkiem nieźle. Bierzemy się teraz za dziurkę w markizie. Mamy łatki. Zaraz będziemy to przyklejać. Też Wam pokażemy, jak to robić. Nie wiem, czy też tak macie, ale jak coś robicie, to się robi straszny sejm. Nagle się robi pięćdziesiąt tysięcy najróżniejszych rzeczy, nie wiadomo skąd. Yy, trzeba to teraz posprzątać, żeby się wziąć za markizę. Będę musiał też przejechać kawałek, żeby móc ją rozłożyć, bo tu, gdzie teraz stanęliśmy, jakby nie damy rady. Znacie takie powiedzenie, gdzie diabeł nie wezie, tam babę pośle? To patrzcie na to. No.
A jak ja stąd zejdę?
Już tam zostanie, że będzie się jej jeździła.
Ale bo to jakby tego nie było, tej górnej części, to bym zeszła.
Dobrze, poradzimy sobie. Dobra, daję ci rzeczy, które tam będą ci potrzebne do sklejenia. Bo plan jest taki, że Ada właśnie od góry spróbuje to nakleić. Rozwiniemy tylko tyle, żeby było. Musi mieć wszystkie narzędzia na górze, żeby nie miała problemu i żebyśmy już nie musieli tam sobie rzucać jakimiś rzeczami. Dobra, działamy. No takich rzeczy to nie macie na wszystkich kanałach. To jedynie u nas. Pamiętajcie, Camp Lajka Podróże na Instagramie.
To jak ty myślisz, to e, tak i tak? Czy, czy tak?
Nie, ja to jeden pasek bym taki, wiesz.
Takie całe?
Nie, jedną trzecią gdzieś. Po prostu, o, dokładnie.
Masz? No.
Ale numer.
Dobra. To przyklej i dopiero jak ten będziemy.
Ale tu
Klei się mocno.
strasznie.
To dobrze. Tak jeszcze myślę, że z tej strony też taką łatkę przykleimy.
No zaklejone jest całe tutaj. Myślę, że Krzyś nie, bo będzie za grubo, wiesz, jeszcze gorzej będzie.
Nawet takiego małego kwadraciczeczka z tej strony.
No nie wiem, jak chcesz, ale według mnie nie, lepiej nie, bo yy, będzie grubo, no.
Dobra, zobaczymy jak to się zobaczymy jak to się spisuje. Dobra, no to mamy to zrobione. Pokażę wam stanowisko vlogersko-kulinarne. Tutaj kamerka. Tutaj elegancko kadaczek. I na kadaczku uchylę rąbka tajemnicy. Myślę, że to już jest gotowe. No powiem wam, że rzadko nam wychodzą steki takie kupne, zwłaszcza z Biedronki, bo tam przyznam się, tam kupiliśmy te steki, ale te po prostu są zarąbiste. Więc tak wygląda obiad mistrzów. Dzisiaj się wszystko udało nam zrobić. Jeszcze dodatkowo obiadzik wjechał taki, że to po prostu głowa mała. Prawda?
Prawda? Bardzo dobra. Ale mieści mi się sałatka.
Tylko jeszcze ten wiaterek jakby mógł zależeć, to już w ogóle by było perfekcyjnie. Tak to co możemy wam powiedzieć. Zapraszamy was na nasz kanał.
Subskrybujcie. Będziemy się obżerali, a wy będziecie patrzyli na to, jak my jemy. No ale to już robicie no, z innymi kanałami, na przykład, nie wiem, taki księżu chodzi, je kebaby, ludzie oglądają. Więc trzeba też pooglądać, jak ludzie jedzą steki i szparagi, a nie tylko kebaby. Mm.
Tak.
Mięciutki, pyszniutki.
Nawet ja z tym aparatem sobie radzę. Ale to szparagi. Nie tam mam dużo szparagi.
No i ten kolorek.
Mm.
Idealny, nie?
Idealnie wyszło, to prawda.
Jeszcze w roboczych ubraniach, ale powiem wam, że dzisiejszy dzień mega. Bardzo mi się podobał, ze względu na to, że udało się zrealizować wszystkie zaplanowane rzeczy. To już poprawione, zrobione, więc jesteśmy tak naprawdę gotowi do sezonu. Jedna rzecz, która na pewno nam jeszcze została, to dziwne odgłosy z lodówki, ale to zobaczymy. Może to jest kwestia, wiecie, temperatury czy, czy, czy czegoś. Ostatnio jak byliśmy w Zwierzyńcu, to nam no, coś tam delikatnie piszczało, jak się włączała lodówka, więc nie wiem.
Kaś.
Nie, tak, na gazie, no ale na prądzie nie testowaliśmy, więc nie wiemy jak, jak, jak na prądzie. Więc właśnie to jeszcze przetestujemy, czy będzie taki efekt, czy nie.
Nie jest włączone?
No sprawdź. Masz diodę? Świeci się? No ale słyszycie.
A może nie jest włączony gaz? Nie.
Ale tak, no ale na tym gazie no popiskuję sobie. Coś tam jest nie halo. No także to jeszcze jest taka rzecz, którą będziemy chcieli w najbliższym czasie wyjaśnić, o co tam chodzi w serwisie. E, tak żeby nam nie było jakiejś niespodzianki na wyjeździe. No dobrze, moi mili. Zrobiło się ciemno. Wszystkie rzeczy udało się zrobić, które gdzieś tam chcieliśmy wykonać. Tak jak widzieliście, udało mi się nie spaść z kampera, chociaż mało brakowało, więc super. I zbieramy się chyba powoli do spania. Także co? Dzięki wielkie za oglądanie naszego vloga i zapraszamy na następny. Cześć!